Na odbudowanie potencjału potrzebujemy osiem dwanaście lat i być może pierwsze symptomy poprawy, jeżeli dzisiaj, tu i teraz weźmiemy się do pracy, a głęboko w to wierzę, nastąpią na poziomie letnich igrzysk w Brisbane.
Czyli po prostu trzeba by zacząć od ludzi bardzo młodych. Pan...
Nie tylko, proszę pana, nie tylko od bardzo młodych ludzi, ale od też od internacjonalizacji rynku naszego.
Mhm. Mhm.
Od otwarcia się na i wzorce światowe, europejskie, jak również na fachowców, którzy z tych krajów przychodzą.
Mhm.
Nie bójmy się tego, że trenerem danej reprezentacji będzie umowny zupełnie Szwed czy Brazylijczyk. Jeżeli szukamy tutaj wielodyscyplinarności, jeżeli szukamy też sportów, które używa, uznajemy jako niszowe, ale które mogą coś przynieść dużego raz na cztery lata i pobudzić naszą młodzież do wyobraźni, to tak, nie bójmy się sięgać po najlepszych i to nie najlepszych tylko trenerów, ale również tych, którzy budują systemy.
Od kogo to zależy, żeby ściągać ludzi ze świata, czy wymieniać, czy wysyłać sportowców w świat i żeby przywozili doświadczenia?
Jeszcze raz podkreślam, związki sportowe przede wszystkim, one powinny być zdrowe, silne, z wizją, otwarte na fachowców tych, którzy nie powinni zaczynać swoich karier w związkach dopiero w wieku lat sześćdziesięciu.